Ten sojusz przerodził się w prawdziwe piekło na Anarchia S M P. Stracenie wszystkich itemów, walka z Wardenem oraz dwie zgrifowane bazy to idealny opis tego filmu, także oglądaj do końca.
Kogo?
Psa im zabiję.
Kogo, kogo?
To jest baza y, Axelota.
A tego, a...
W tym momencie chłopaki grifowali bazę Axelota. Co prawda był to mój wróg, ale próbowałem ich trochę powstrzymać, ale również nie starałem się naprawiać ich błędu. Chłopaki nie oszczędzali niczego, ani pola,
Wysadzaj, po dwa razy wysadzaj, bo wtedy te, te, te trzcina te...
ani konia.
Para. Fucking gay.
Tego ja walę stręcza i jako klepie. Gdzie tu jest?
Ale gdzie on jest?
Nie wiem, ja...
Gdzie on jest?
On... U góry, u góry, u góry chyba, u góry chyba.
On się Tu jest, tu jest!
Jest! Jest! Klepiemy go!
Siłkę
Klepiemy go!
To jest!
Biorę go na klatę, biorę go na klatę!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Biorę... O, padam, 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 padam!
I, i on zadaje, ty!
Padam!
To jest!
Padam!
To ten!
Sorry, sorry, ja cię zbijam.
Help! Help! Cień! Ostatni totem! Nie mam totemów, nie mam totemów!
Jorek!
Zginąłem!
Jorek zginął i wysadziłem End Crystal przy jego itemach, bo pomyliłem jego itemy z Wardenem. I wtedy stało się, a zresztą sami zobaczcie.
Stało?
Co tu się stało?
Ty, co tu się stało? Dlaczego to jest tyle fajerwerek?
Co tu się wydarzyło? I czy, ej, to się zduplikowało, ty! Itemy zamieniły się w fajerwerki i zduplikowały się, żeby cały ekwipunek był w fajerwerkach. Był to dobry sposób na duplikowanie itemów, którego na pewno użyję, ale w następnym odcinku wam o tym opowiem.
Bo ja nie mam w ogóle gapów.
No bo ja ci zajumałem.
Ej, bo ja nie mam nic, ja mam tylko seta i milion fajerwerek.
To idę ci dropnąć. Keremerę.
O kurde, totem kolejny.
Ej, a gdzie są, gdzie są w ogóle te itemki?
Co coś jeszcze nie wiem.
Gdzie są w ogóle te
Zabił mnie! Gdy dowiedziałem się, jak dobrym mobem jest Warden, po straconych dwóch totemach oraz śmierci, poszedłem zebrać itemy, które wypadły ze mnie po śmierci i postanowiłem przestać się bić i pozbierać itemy, które można zdobyć w Ancient City. A były to tak dobre itemy jak Enchant Sweet Sneak, potki, butelki z expem oraz książki takie jak Protection cztery. Gdy następnego dnia wszedłem na serwer, bo Jorek mnie prosił, żeby zobaczyć jego bazę, stało się to. Przeszliśmy przez Netherport.
Ci oddamy, wiesz. Ty coś mu padło.
Buty.
Nie no, please, no kurde, panowie, proszę.
Chłopowi cały set pada.
No możesz zawsze uciekać jeszcze.
No ale nie, nie, nie mam szans, no.
No właśnie.
No, masz,
No.
Co ja mogę?
masz serce, serce masz?
Tak.
To od ciebie zależy, czy chcesz mu oddawać i ty. Ja ci oddaję seta. Masz seta.
Oddam ci wszystko, co mam.
Mieczyk, to było twoje jeszcze.
Elytra tutaj.
Flint, to...
Nie wiem, co ty... Ej, ty nie miałeś żadnych kryształów?
Miałem krystale, ale nie ma, nie ma co się bić.
Nie, nie na... Masz to...
Nie mieli, nie miałem szans.
Poczekaj.
Drzwi, fajerwerki.
Coal.
Masz, dałem ci nawet moje fajerwerki.
Jestem za dobry w te krysztale.
Także no.
Na szczęście, gdy zginąłem, oddali mi moje itemy. Ale przez to, że był to trap portal i oszukali mnie, na pewno będzie zemsta z mojej strony.